Sukienki to było kręcone.
Nie chcecie powiedzieć sobie dobranoc albo dzień dobry?
Ale nie kręcisz tego, prawda?
Ja mogę powiedzieć, że taki sam zarost jak mam tutaj, to mam tu pod pachą.
No, prawie taki sam. Co uciekasz?
Chowaj się, Gośka.
No, czy to dorosłe jest, co ty robisz w tej chwili? Dobra. Tak będziecie wyglądali.
Ja też się schowam.
Pytania są tendencyjne. Nie. Nie, Krzysiek, proszę.
Nie, Krzysiek, też muszę się wypowiedzieć.
Ale nie mów tego, co ja, powiedz ty.
Nie, Krzysiek, proszę. Całej mojej piękności nie jest ta kamera w stanie uchwycić. Całej piękności mojej nie jest w stanie kamera uchwycić.
No niestety.
I mówię, że całej piękności nie jest kamera w stanie uchwycić.
Już co?
Chciałbym jeszcze coś dodać.
Ja chyba się nie nadaję.
Dlaczego?
Nie mam talentu do...
Ja tam mogę.
Ale wiecie co, ja potem z tego zdjęcia zrobię w ogóle.
Ojej.
Będziecie mogli mieć normalne zdjęcia. Nie będzie widać, że to z kamery. Bo jest taka no...
Może ustawimy się jakoś na tle obrazu albo co, bo jak rękę sobie podajemy.
To może wernisaż ci wyjmie te wszystkie tam, co leżą te karteczki. Oj, Baśce, <laughs> zdjęcia do Ameryki Baśka pojedzie.
Właśnie, widzisz, do Ameryki pojedzie. Krzysztof, nie zapomnij w sobotę o wieczorze poezji czytanej.
Mnie nie będzie, co ty żartujesz?
Przygotuj coś. Dlaczego?
Piwo te sprawy.
Przecież rano będę wyjeżdżał.
W sobotę?
Sobota w nocy to jest...
To wyłącz to na chwilę i za chwilę włączymy się ponownie na wizję, przyjdziemy.
No, musisz powiedzieć...
Dziękuję Państwu.
Nie, chwileczkę, jak to się mówi teraz w telewizji, że teraz...
Dobranoc.
A nie, to się tam tak mówi, ale tutaj się...
Nie no, żebym widziała.
Łączymy się ze studiem.
Nie, nie, nie.
Żebym widziała, to zbiera, bym poszła.
Chwila reklam się mówi. Chwila reklam się mówi.
Dobra, to przyciemnij teraz to.
Masz powiedzieć chwila reklam.
Ale to takie otoczenie, kurde, jak w jakimś filmie amerykańskim.
Chwila reklam.
Żaluzje, zdjęcie to.
To za karę.
Nie.
Weź włącz to.
Co? Widzę. A ja tak nie cierpię.
Powiedz mi, Małgosiu, kim jest siostra Żanety?
Aż po prostu nie.
Kto to jest siostra Żanety, a kto jest Żaneta?
To jest żenada. <laughs> A siostra Szczepana to nie jest wcale Magda.
Ale Krzysiek.
To jest Szczypawka.
Strasznie się straszy cały.
Niekonwencjonalna perspektywa.
Ale dlaczego?
Coś się popsuło, Krzysiek.
Coś się wyłoni.
Naprawdę nie macie nic do przekazania dla przyszłości?
Nie, zupełnie nic.
Ale już to...
Ja bym chciał, żeby był pokój na ziemi.
Żeby wszyscy ludzie się kochali.
I żeby tak. Żeby wszyscy ludzie się kochali.
Ale już ten obraz coś będzie mówił.
Chciałbym, żeby był pokój na ziemi.
Gośka, ciebie to naprawdę denerwuje?
Ja nie lubię strasznie.
Dlaczego?
Ja nie wiem, no nie lubię.
Nie lubisz siebie? Nie lubisz siebie? Michał.
Kocham Polskę!
Michał.
Kocham Walesa!
Michał, robisz błąd, że jesteś z tą dziewczyną. Ona nie lubi siebie.
Ona nie lubi być w kamerze?
Jak nie lubi siebie, to ciebie też nie.
Nie lubi być w kamerze.
Nie, ona powiedziała, że nie lubi siebie. Nie pierdoli.
Cicho, bo to wszystko się nagra potem. To się powycina się.
Tak, chciałbym przesłać przesłanie pokoju.
Zobaczymy, o ile się założę, że za 3 lata będziecie chcieli to oglądać.
Nie wiem. A już.
Przesłanie pokoju.
To było to.
Co?
Nie. To.
<laughs> Doniesienie z ostatniej chwili. <laughs> Nie.
Sprostowali. O Jezu, to jednak była pierwsza plama.
Sprostowanie. Rękę króla i pół królestwa.
I chciałbym, żeby wszystkie kraje były jednym wielkim krajem i żeby nie było przemocy, gwałtu i żeby była piękna pogoda i słońce zawsze świeciło.
Chodzi o Zjednoczoną Europę? I żeby wszystkie kontynenty się połączyły.
Wszystkie kontynenty, żeby się połączyły.
Przede wszystkim chodzi mi o Grenlandię.
Ale brydzicie.
Żeby każda matka mająca dziecko mogła mięso mu dać do garnka, bo tu jest bieda. I to mówię do was, Amerykanie, przysyłajcie nam tu paczki.
Bo matka jest tylko jedna. Michał.
Bo u nas i mleka nie ma i nic nie ma. A Polska to jest w Europie w ogóle, tak. Polska, kocham Polskę, Lech Wałęsa.
Żeby oni to zrozumieli, mów po angielsku.
Bo Michałowi się zawsze wydaje, że jeszcze cały czas jest stan wojenny. Bo to się bardzo mu się wryło w
Ale
Tu strasznie jest, tu Rosjanie nas gnębią.
pamięć jego.
mafię zakładają.
A mafii tu jest dużo.
No. I narkotykami handlują ręką.
Cieszę się, że będę mógł was potem tam zobaczyć. Tak sobie siądę, kurczę, z piwkiem i popatrzę, jak się będzie.
Z głupol.
I ludzie teraz narkotykomanami się stają.
Żebyście chociaż mówić potrafili.
Zdrowa to straszna rzecz.
A mi od tych wszystkich chemikaliów to parchy tu wyskakują. Zanieczyszczenie straszne. W folderach o Krakowie to jest, że 3 dni tu człowiek nie przeżyje bez skazy na zdrowiu. Tak.
To się zabij.
Tak. I my tu musimy żyć, a tu nie każda matka kocha swoje dzieci.
Powieś się.
A przecież każda matka jest tylko jedna.
A każda matka jest tylko jedna.
Gosiek się chowa.
Nie lubię.
Co nie lubisz?
Może chwila reklam.
Co nie lubisz? No i co z tego, że nie lubisz?
Znowu masz coś do powiedzenia?
Chwila reklam.
Jakich?
Reklam.
Nie wiem.
Guma do żucia, jakaś guma do żucia.
Coca-Colina.
Steamer Boror.
Co to jest?
Mleko?
Oryginalny silny smak. To jest to, co ja żyję.
Żyje.
Ja tym żyję. Ja to żyję, tym żyję. Dobra, przekazaliśmy już przesłanie pokoju.
To ja zadecyduję, czy przekazaliście.
No to pa.
No to dziękujemy.
To chyba.
To chyba to było.
Następna transmisja za 3 lata.
Tak się żegnacie? Na 3 lata?
W tym momencie możesz zakończ.
Tradycyjnym ahoj, nieśmiałym hej.
Zakończ w tym momencie, będzie najlepiej. Jak to jest, że gdzie ty patrzysz, że tam patrzysz? Ja nie mogę tam patrzeć.
No patrzę w telewizor.
A no jak patrzę? A jakbyś popatrz w kamerę? Patrzysz w kamerę, nie, albo samą głową patrz w kamerę. Dobra, pomachajmy, pomachajmy.
Ale gdzie do telewizora?
Krzysiek, Krzysiek, pozdrawiamy cię tam, tutaj Polska, Sopot.
Tu.
A powinieneś do kamery, a nie tam.
Tutaj Polska, Sopot.
A ja mam patrz.
Pozdrawiamy cię tam w Stanach. Nie jestem pedałem. Już.